Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w obiecanym materiale podsumowującym sezon, w którym to walczyliśmy o to, żeby zdobyć miejsce w top 64 i mieć możliwość udziału w kwalifikacjach do Gwent Open. W zeszłym tygodniu był taki film, jak ktoś nie widział, to polecam zobaczyć, a tutaj skupimy się już na tym, jak to się wszystko zakończyło. Więc generalnie zacznijmy sobie od analizy mojego arkusza, w którym notuję moje giereczki. I opowiem wam, jak to po kolei przebiegało. Więc zasadniczo od ostatniego materiału, czyli tydzień temu, sobie grałem, grałem. Czasem lepiej, czasem gorzej. Aż do wczoraj. Wczoraj była taka sytuacja, że byliśmy poniżej tego top 64. No i zdecydowałem się, że będę grał sobie czatowniczą zasadzką na scenariuszu. Taka wersja z movementem, tak? Zresztą talie, którymi grałem, znajdziecie w opisie z tego tygodnia, a talie, którymi grałem w poprzednim tygodniu, to też znajdziecie w tym poprzednim odcinku, więc jakby jakiś talii z tych tutaj, co na dole widzicie, brakowało w opisie, to znaczy, że jest w tym poprzednim filmie. I tak jak widzicie, grałem sobie od tej kreski. I na początku jakieś dwie porażki, potem dużo wygranych. No i ostatecznie dzień był dosyć udany wczoraj, czyli w momencie, kiedy nagrywam, to jest 10:15, sezon skończył się 15 minut temu i mamy wtorek, to są gry z poniedziałku. W poniedziałek graliśmy na streamie. No i zakończyliśmy strumyczek, będąc gdzieś na pozycji chyba 57, mając MMR-u 10 293 zdaje się. Więc mieliśmy te tam 7 pozycji zapasu, no i poszedłem spać o północy. Nastawiłem sobie budzik na 7. Budzę się rano, patrzę, bo sezon kończy się o 10 oczywiście. Budzę się rano, patrzę, jestem na miejscu 60. Niby spoko, dalej 4 pozycje tam zapasu. No ale presja się włączyła, więc stwierdziłem, że coś zacznę grać. W momencie, kiedy było to rano, już te 3 godziny przed końcem sezonu, no to sytuacja moja wyglądała tak, że byłem na piku potworami, byłem jedną grę od piku na tutaj czatowniczej zasadce, tak jak widzicie, bo tutaj skończyłem na porażce. Byłem dwie gry od piku na Królestwach Północy i dwie gry od piku na Skellige. No więc zacząłem sobie od Via. Zacząłem sobie gierkę od Via i tak jak widzicie, dwa razy trafiłem na lockdown, co mi się zrobiło trochę smutno, no bo przegrałem dwie gry, to jest równoznaczne z tym, że spadam dwie gry poniżej piku, czyli jakieś 15 MMR-u. No i było mi smutno, więc stwierdziłem, że tego Via odpuszczę i spróbuję czymś innym, więc odpaliłem z powrotem tą czatowniczą zasadzkę, z racji, że ona była jedną grę od piku. No i wygrałem. Spoko. Natomiast ta jedna gra, no to było to nadrobienie tej porażki, więc musiałem wygrać kolejną grę i tak jak widzicie przegrałem. Po czym znowu wygrałem i potem znowu nastąpiły dwie porażki. I była bardzo taka niezręczna sytuacja, bo na wszystkich frakcjach byłem dwie gry od piku, ale popatrzyłem sobie na MMR, jaki mam, no i wyszło mi, że no najmniej mi brakuje na Skellige. Wszędzie brakowało dwie gry, ale na Skellige zdaje się byłem 12 MMR od piku, a na innych frakcjach tam 14-15. No więc stwierdziłem, że wezmę sobie, zagram tym Skellige na Cerys, tak? Cerys Wojownicy, nie Lipi. No i na szczęście nastąpiło aleluja, bo tak jak widzicie tutaj od tej kreski, wygrałem w długiej rundzie trzeciej na przeciwnika, który grał Wiedźminami. I spoko. Potem był mecz na scenariusz z movementem i co ciekawe, <laughs> trafiłem na Satfury'ego. To był Satfury, który też cisnął sobie w ostatnich godzinach. Ja nie byłem tego świadomy, co prawda potem jak się zorientowałem, to wbiłem do niego na stream, no ale w trakcie gry nie wiedziałem, że to jest on. No i na szczęście udało się wygrać, mimo że tutaj byłem na minus jednej karcie w rundzie trzeciej. Także gierka była mega stresująca, ale udało się wygrać. I po tej grze podbiło mi jeden MMR-u, bo tam byłem na minus 12 przed tymi dwoma grami i po tych dwóch grach podbiło mi jeden MMR-u i miałem 10 294. I było chyba 15 minut do końca sezonu po tej grze. Po tej grze było 15 minut do końca sezonu, czyli była godzina 9:45. W rankingu byłem na miejscu, uwaga, 65. Byłem na miejscu 65, gość na miejscu 64 miał MMR-u o jeden więcej. <laughs> Więc ja byłem na takim najsmutniejszym miejscu, jakim mogłem być, ale na szczęście skolejkowałem się na następną grę. Trafiłem na Miamona, który grał jakimś takim dziwną krwawą forsą. Syndykat bardzo mało popularny w tym sezonie. Grał pod nagrody bez pasiflory. Generalnie przeciwnik wygrał rundę pierwszą, ale musiał dwie karty w dół zejść, po czym mnie nie puszował i w rundzie trzeciej dosyć łatwo go porobiłem. No i odetchnąłem z ulgą, tak? Tak to wyglądało. Udało się te trzy gierki wyklaczować pod koniec. Także tak to wygląda. Przypominam, że te talie znajdziecie w opisie, jakby ktoś był zainteresowany, chociaż teraz wlecą nerfy, więc nie wiem, czy komuś się przydadzą. Teraz przejdźmy do gry. Pokażę wam moje końcowe MMR-y, jeśli można je zobaczyć, można. Skończyliśmy z wynikiem 10 301. Tak jak widzicie, tutaj 15 MMR od piku na Scoia'tael. To swoją drogą 2611 to jest mój rekord MMR-u na pojedynczej frakcji. Więc też się bardzo cieszę. Wcześniej mój rekord to było 2600 równo. Udało się tutaj ten wynik poprawić o 11 punktów. Tutaj na potworach no te dwie porażki spowodowały, że spadłem z piku 17. O tutaj wyklaczowane to Skellige, tak jak widzicie na piku. Mogłem grać jeszcze kolejną grę, ale już wiedziałem, że nie ma potrzeby, bo w sumie w momencie, kiedy skończyłem tą grę na ten syndykat, to jeszcze były 3 minuty, więc mogłem rozpocząć kolejną grę, no ale nie było takiej potrzeby. No i tutaj też 17 MMR od piku na Królestwach Północy. Tak to wygląda. Zerknijmy jeszcze na ranking, jeśli można go zobaczyć, a można. Pajabol wygrał sezon. Tutaj Mistrz sezonu drugiego daje o sobie znać. No MMR-ki dosyć zacne, nie ma co ukrywać. Na drugim miejscu Red Rain, Shaggy trzeci, Kams czwarty. Generalnie top 16 będzie brało udział w jednych kwalifikacjach, a następnie drugie będą kwalifikacje dla graczy z top 64. Tutaj sobie szybko przeskrolujemy. Jak ktoś chce zobaczyć, kto tutaj jest, no to można sobie zerknąć. No i my ostatecznie skończyliśmy na miejscu 57. Win ratio dosyć nie najgorsze, 243 wygrane, 144 porażki, 8 remisów. No i ostatnim zawodnikiem, który się zakwalifikował, jest Lerio. No i tutaj też ciekawa sytuacja, bo Lerio ma, tak jak widzicie, 10 295 MMR-u, a zawodnik 65, czyli Sif Great Wolf, ma dokładnie tyle samo. Jak działa to w momencie remisu? Nie wiem, być może Redzi pozwolą wziąć udział obu zawodnikom w kwalifikacjach, natomiast tutaj miejsce na ladderze jest ustalane na podstawie tego, kto ten MMR wbił jako pierwszy, więc Lerio pierwszy wbił ten MMR, dlatego jest wyżej. Więc no, tak to wygląda. Jeszcze tutaj zerknijmy sobie na top 200, jakby ktoś był zainteresowany, ile było potrzeba, żeby na top 200 zdobyć, znaczy wbić miejsce w top 200, 10 044 MMR-u. I jeszcze top 500, bo top 500 nie spada z ProLaddera. Też szybko przeskrolujemy. Na 500 miejscu sezon ukończył gracz na lajcie. <laughs> To pewnie Polak. <laughs> 9916 MMR-u. No, tak to wygląda. No i co, to chyba tyle, jeśli chodzi o ten materiał podsumowujący. Bardzo się cieszę, że mi się udało, bo jakbym zakończył na miejscu <laughs> 65, jakby mi brakowało jednego MMR-u, to byłoby mi naprawdę bardzo, ale to bardzo smutno, więc się... Ale to na szczęście nie nastąpiło, więc będziemy w tych kwalifikacjach brać udział. Kiedy te kwalifikacje będą, nie wiem, no ale na pewno jak będą, no to będzie można je obejrzeć u mnie na kanale, także zapraszam na mój kanał na Twitchu. No a tymczasem czekamy na nowy patch, który będzie już dzisiaj. No i będziemy walczyć w kolejnym sezonie również. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa!